Miłość potrzebuje drugiego człowieka. Ale nie taka miłość, o jakiej mówi świat. Nie jakaś miłość, która świat pojmuje jako uczucie. Bo miłość to nie uczucie. Miłość to decyzja. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Faryzeusze przystąpili do Jezusa, chcąc Go wystawić na próbę. I zadali Mu pytanie, czy wolno oddalić swoją żonę z jakiegokolwiek powodu. On odpowiedział, czy nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył ich jako mężczyznę i kobietę? I rzekł: Dlatego opuści człowiek ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną, i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, niech człowiek nie rozdziela. Odparli mu: Czemu więc Mojżesz przykazał dać jej list rozwodowy i odprawić ją? Odpowiedział im: przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych pozwolił wam Mojżesz oddalać się wasze żony, lecz od początku tak nie było. A powiadam wam, kto oddala swoją żonę, chyba że w wypadku nierządu, a bierze inną, popełnia cudzołóstwo. I kto oddaloną bierze za żonę, popełnia cudzołóstwo. Rzekli mu uczniowie, jeśli tak się ma sprawa człowieka z żoną, to nie warto się żenić. On zaś im odpowiedział, nie wszyscy to pojmują, lecz tylko ci, którym to jest dane. Bo są niezdatni do małżeństwa, którzy z łona matki takimi się urodzili, i są niezdatni do małżeństwa, których ludzie takimi uczynili. A są także bezżenni, którzy ze względu na Królestwo Niebieskie sami zostali bezżenni. Kto może pojąć, niech pojmuje. Trudne są słowa, które dzisiaj Pan Jezus wypowiada o nierozarwalności małżeństwa. Trudne są dla Faryzeuszy, którzy wystawiają go na próbę, dla tłumów słuchających, ale też dla apostołów, którzy w gruncie rzeczy stwierdzają, że lepiej się nie żenić. Ale Pan Jezus z całą stanowczością wypowiada słowa, że co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. I jako jeden z argumentów podaje, że pierwotnym zamysłem Pana Boga było stworzenie człowieka jako mężczyzny i kobietę. A dlaczego? Bo tym, co jednoczy yy, mężczyznę i kobietę, powinna być miłość. A miłość potrzebuje drugiego człowieka. Ale nie taka miłość, jak, o jakiej mówi świat. Miłość oparta o strachu, która jest jakąś patologią, wypaczeniem miłości. Nie jakaś miłość, która jest, yy, świat pojmuje jako uczucie. Bo miłość to nie uczucie. Miłość to decyzja, akt woli, snota. Miłość to Bóg, miłość to gotowość oddania życia za drugiego, miłość to pragnienie poznawania drugiej osoby, pragnienie zapewnienia jej bezpieczeństwa, pragnienie dania tego, co najlepsze w sobie. I kiedy takie dwie osoby się spotykają, kiedy dwie pokrewne dusze się spotykają, Bóg uświęca to relację, kiedy przychodzi i daje swój pokój, swoją miłość. Dla tych dwóch osób. Dlatego to, co Bóg łączy, łączy miłością swoją osobą, człowiek niech nie rozdziela. Pokój i dobro. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał, udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.